Oczywiście jak nauczyliśmy się pić kawę, tak nie potrafiliśmy z niej zrezygnować nawet w najcięższych czasach, czy w czasach okupacji, czy w czasach już tak zwanego PRL-u. Tam kawa stała się nieomalże marzeniem. Było jej tak niewiele i ciężko było ją zdobyć, że stała się towarem wymiany handlowej albo idealnym prezentem, jeśli się chciało coś załatwić. Niestety musimy przyznać, że kultura picia kawy troszeczkę nam się w PRL-u zmieniła, z tego względu, że nie zawsze dostępne były ekspresy do kawy. Tutaj mamy wyjątek, to jest tak zwana kawiarka. Takie sprzęty sprawiano sobie już do lepszych restauracji czy do restauracji hotelowych. Profesjonalny zaparzacz do kawy z podłączeniem na prąd, wyprodukowany w 1965 roku w Warszawie. Ciekawostką jest to, że został wyprodukowany w warsztatach elektromedycznych, a więc jest to na poły sprzęt szpitalny, można powiedzieć. W każdym razie w czymś takim zaparzano kawę i kiedy wewnątrz zagotowała się woda, przez fusy przebiegała i napój wylewał się tutaj tym kranikiem. I tak do dzisiaj przez PRL toczy nam się spór, w czym podawać kawę. Otóż najczęściej pijemy kawę w kubku. W spokojnym zaciszu domowym nic nie stoi na przeszkodzie, żeby kawę napić się w praktyczny sposób. Kiedy jednak podejmujemy gości, raczymy się z filiżanek. Ta jest wykonana z pięknej, delikatnej porcelany i tak powinna być kawa zasadniczo podawana. Ale w PRL-u najczęstszym sposobem na podawanie kawy była właśnie słynna już kultowa szklanka w koszyczku. No i niestety kawę najczęściej podawano na sposób turecki. Pół biedy już te nieszczęsne fusy na dnie, no nikt nie każe wypić do samego dna. Niestety owe pozostawienie fusów na dnie dawało <clears throat> pole do nadużyć. Nieprzypadkowo w PRL-u niektóre kawy czy kawiarnie mówiono, że podają tak zwaną plujkę. Nie tylko dlatego, że trzeba było pluć fusami, które unosiły się w kawie, ale niestety też dlatego, że kawa jako towar deficytowy bywała podprowadzana, a braki towarowe redukowano w ten sposób, że te same fusy zalewano po raz drugi. Była to zatem dolewka. Pół biedy, jeśli dolewkę robiono dla tego samego klienta i pił ze swojej szklanki. Gorzej jak kolejny Miłośnik kawy, nie wiedząc o tym, raczył się właśnie taką dolewką. Oczywiście nie wszystko było złe. Pojawiły się nowocześniejsze młynki do kawy. Zresztą w dużych sklepach, tak zwanych supersamach, klienci kupujący kawę w ziarnach mogli ją sobie umielić od razu na miejscu w dużych sklepowych młynkach. Tutaj mamy młynek mniejszy. Szum takiego młynka zawsze kojarzył się z niedzielą czy z wizytą gości albo z niedzielnym czasem po obiedzie, kiedy podawano ciasto i kawę. Oczywiście kawa smakuje doskonale w domu, ale nie ma to jak kawiarnia i jej charakterystyczny klimat. A co z Nakłem i jego kawiarniami? Otóż życie tutaj kawiarniano-restauracyjne kwitło. Proszę sobie wyobrazić, że na przełomie XIX i XX wieku, czyli około 1900 roku, w Nakle było 40 hoteli, restauracji, kawiarni, wyszynków, a więc miejsc, gdzie można było się najeść i napić. Skupmy się dzisiaj na kawiarniach. Jedną z najsłynniejszych kawiarni i jednocześnie cukierni, bo jakoś tak się przyjęło, że kawa doskonale ma się w towarzystwie słodyczy. A więc jedną z takich najciekawszych kawiarni była kawiarnia pana Fischera, znajdująca się w budynku dzisiaj przy ulicy Bydgoskiej 48. To był fantastyczny kompleks, w którym mieściła się cukiernia, która na miejscu produkowała znakomite ciastka i marcepany, a jednocześnie miała przepiękną salę kawiarnianą. W dwudziestoleciu międzywojennym ten kompleks działał nadal, tylko zmienił swoją nazwę na Esplanada i adres. Było to wtedy Piłsudskiego 1. I ciekawostką jest, że po wojnie, choć już nie było w tym budynku kawiarni, to jednak cukiernia na zapleczu działała nadal, bo użytkował ją słynny mistrz Bączek, który swoją kawiarnię otworzy około 1955 roku na rogu ulicy Pocztowej. Któż nie pamięta pączków od Bączka, a jednocześnie okienka, z którego sprzedawano jedne z najlepszych lodów w naszym mieście. Kawiarenka pana Bączka, kawiarenka Krystal, może nie była duża, ale zawsze bardzo klimatyczna i tam najchętniej nakielanie umawiali się ze swoją ukochaną czy ukochanym na randki. Wróćmy jednak do czasów przedwojennych. Jeszcze jedna bardzo ciekawa kawiarnia, Cafe Felske, czyli kawiarnia pana Felskiego, znajdowała się na skrzyżowaniu ulic Gimnazjalnej, Hallera i Dąbrowskiego. Niedaleko dalej, bo pod numerem Dąbrowskiego 8 był sklep sprzedający kawę. Na Dąbrowskiego 2 był wielki sklep Wielkopolski skład kawy, a więc Nakło miało tej kawy w doskonałej jakości pod dostatkiem.
Po II wojnie światowej kawiarnie oczywiście funkcjonowały, choć troszeczkę inne. Była kawiarnia Polonia, mieszcząca się też w dawnym hotelu Polonia, wspomniana kawiarnia pana Bączka i była oczywiście kawiarnia Kasztelanka, mieszcząca się wtedy przy ulicy Bydgoskiej. Wielu Nakielan, tych z troszeczkę starszego pokolenia, pamięta doskonały krem sułtański czy bitą śmietanę z rodzynkami, na którą chodziło się właśnie, no i oczywiście na kawę do tej kawiarni. Były też takie miejsca jak znakomita kawiarenka przy Domu Kultury, gdzie można było posłuchać zespołów na żywo i napić się lepszej lub gorszej, ale zawsze kawy. A zatem nasze życie kawiarniane kwitło tutaj. Dzisiaj w Nakle też mamy kawiarenki, do których możemy się udać. Możemy sami zdecydować w domu, jakiej kawy chcemy się napić, ale warto wiedzieć o kawie więcej, a czasami z nostalgią pochylić się nad starymi kawiarnianymi sprzętami i być może przywrócić sobie w domu odrobinę historii, chociażby takim zabytkowym młynkiem. A jeśli, drodzy Państwo, mówimy już o kawie, to mamy do Państwa prośbę. Otóż tak się składa, że fotografie wnętrz naszych kawiarni, czy nawet budynków, w których się mieściły, są niezwykle rzadkie. Gdybyście Państwo w swoich zbiorach posiadali takie rarytasy, byli chętni podzielić się nimi, czy udostępnić nam chociażby do skopiowania, bylibyśmy Państwu niezmiernie wdzięczni. Zresztą prosimy Państwa także o piękne kawiarniane wspomnienia. To kawał świetnego życia naszego miasta, więc jeśli tylko Państwo wyrazilibyście na to ochotę, będziemy wdzięczni za każde wspomnienie, fotografię czy dygresję dotyczącą nakielskich kawiarni i cukierni.